Ostatnio czytałem o pajdzie za 67 zł, brzmi
Co? To z czym to kurwa, ze złotem?
Za to, co widzicie, zapłaciłem łącznie 100 zł i
Nie, no to jest kurwa odklejone, w sensie nie, no daj, nie.
5 zł za dwie kromki. Ja pierdzielę.
5 złotych za te dwie kromki, kurwa, pieczywa tostowego.
Jeden kleks musztardy, jeden kleks keczupu po 5 zł.
Nie, co ty pierdolisz?
Nie spodziewaliśmy się takich cen i nie jest to żadnym szokiem.
A, czyli...
Uważam, że jest przyzwoita cena.
Okej.
No proszę.
Festiwal tandety i drożyzny, no. Co można więcej powiedzieć?
No tak, a to dlaczego w tym bierzesz udział? Dobra, zobaczymy jeszcze ten materiał, bo on ma 10 minut, a potem trzeba mapy w PoE robić.
Dostałem od Krzysztofa jeden banknot 200-złotowy i teraz sprawdzę, co dostanę za niego na warszawskim jarmarku. Mam też drugi banknot 200-złotowy, którym posłużę się na jarmarku w Krakowie. Sprawdźmy, czy jest tak drogo, jak mówią. Krakowski jarmark uznawany jest przez wielu za jeden z najdroższych w Polsce. Czy mając 200 zł w mieście królów będę w stanie zjeść jak król? Zobaczymy. Ostatnio czytałem o pajdzie za 67 zł. Brzmi
Co? To z czym to kurwa, ze złotem?
strasznie, ale ja się niczego nie boję. Zobaczmy, co mamy tutaj. Szaszłyk, stek, golonka,
A, ty, ja tak patrzę, mówię, ty, nie, ale to jest za 100 gramów. Kurwa, to ciekawe, to w praktyce taka porcja wychodzi. Tutaj frytki porcja 15 zł. Cena jest względna, no bo zależy co dostajesz, nie? No ale zobaczmy, może pokażę.
kiełbasa, kaszanka. Tanio! A nie.
Co to jest? Musztarda, ketchup, chleb 5 zł.
To jest cena za 100 gramów. Poproszę kiełbasę, golonkę. To może frytki, to też, tak? Dla dwóch osób.
Kurwa, ja myślałem, ty, no bo u mnie na przykład w takiej jednej restauracji, no też jest tak, że są frytki za 15 zł, ale to są takie, widać, że ręcznie robione i w ogóle, i bardzo smaczne. A tutaj, kurwa, przecież to są najtańsze fryty z mrożonki.
I to będzie wszystko. Mam nadzieję, że mi starczy. Tak, jeszcze kiełbaska. Dziękuję. Ze sztućce od razu weźmiemy.
Ale kiełba. O kurwa, ile? <laughs> 199,20. Za kiełbasę i kurwa golonkę z frytkami.
Za to, co widzicie, zapłaciłem łącznie 199 zł i
Nie, no to jest kurwa odklejone, w sensie nie, no daj, nie. Ja czaję to wszystko, co z Gimperem gadaliśmy, że to atmosferka, że się za to płaci, bo klimacik, ale kurwa, no to jest powalone już, no to nie, ja nie umiem tego usprawiedliwić, no 200 zł za coś takiego. No nie, no to naprawdę, no miałem takie założenie, że no będzie drogo, wiadomo, tak, ale kurwa, to jest odklejone. Mają przetarg na rynek i się muszą odbić. No dobra, ale to widzisz, no to okej, to spoko, no to szukajmy od źródła. Dlaczego tyle kosztuje ten wynajem tego miejsca? Jeżeli on potem ma taki wpływ na ceny, no to szukajmy źródła, spoko. Ja nawet nie twierdzę, że ci ludzie są jakoś super winni, bo rozumiem ten argument o tym, że wynajem stanowiska może być drogi. No ale to znowu, no to trzeba, wiesz, ostatecznie i tak pewnie wszyscy powiedzą, że jest tak drogo, dlatego że ludzie i tak to kupują. I to jest dobry argument, no bo rynek weryfikuje, że ktoś jest w stanie zapłacić na przykład za tę kiełbasę tyle kasy albo za tę golonkę, ale no kurwa, no nie wiem, to już tak poza nawet zdrowym rozsądkiem jest, no.
20 groszy. Mam paragon na dowód.
Oj, poczekaj. Ja dole, to gdzie jest kiełbasa? Ja dobrze widzę, że ta kiełbasa kosztuje 60 zł? No duża jest, ale kurwa 60 zł? Golonka 250 zł kilogram, no wiem, no to jest... <laughs>
Frytki kosztowały 15 zł. To są
Nie, ale wiecie, no nawet po tych frytkach to kurwa, ja naprawdę, ja rozumiem, że frytki mogą kosztować 15 zł, dodając tę całą tam magiczną atmosferkę świąt, bla bla bla, ale to są najtańsze fryty kurwa z mrożonki, już to widać. <laughs> Jaki smutny, wysuszony ogórek? No nie dziwię się, no.
frytki za 15 zł. Golonka kosztowała równe 100 zł.
Jeszcze chleb tostowy, przecież to jest najtańsze badziewie.
Ja nie zmyślam, to nie jest scenariusz.
Zresztą to jest w ogóle niedobre do takiego, bo chleb tostowy często ma taki słodki posmak, to w ogóle by the way to jest niedobre do tego.
To jest życie. Pieczywo <laughs> 5 zł za dwie kromki. Ja pierdzielę.
5 zł za te dwie kromki, kurwa, pieczywa tostowego. Ja naprawdę mówię wam, żeby nie było, ja ciągle rozumiem to, że jedzenie może być drogie, ale kurwa, no jakaś podstawowa jakość musi iść w pakiecie za tym, a tu dostajesz, no chyba, że to mięso jest jakieś kraftowe, kurwa, własnymi rękoma świnkę zabijali, czy tam, nie wiem, w zależności co tam zamawiasz, że to robili, ale nie sądzę, no.
Myślałem, że pani, jak mi proponowała musztardę i ketchup, że to jest dodatek bezpłatny.
Oj, nie.
A jeden kleks musztardy, jeden kleks ketchupu po 5 zł.
<laughs> Co ty pierdolisz? <laughs> Ale to jest golenie, kurwa. Za ten każdy kleks 5 zł. To jakby co, to trzeba z własnym ketchupem i musztardą przychodzić, to ile kasy się oszczędzi. Ty, a jakbym zrobił stanowisko, gdzie bym sprzedawał ketchup i musztardę po 2,50 za kleksa. I chuj, nic więcej bym tam nie miał. To człowieku, bym milionerem tam był. Albo bym tylko chodził po tym rynku i tak ps, ps. Chcesz taniej ketchup? 2,50 za kleksa. Człowieku. I tylko wiesz, ktoś mówi tak, tu biorę kaskę i kurwa spod tego. I spod kurtki kurwa pstryk i... Zajebisty biznes. Dlaczego? Tanio ketchup musztarda. <laughs> Tanio ketchup musztarda. Zajebiste było, ale to jest genialne. Ty, albo nawet jak nie robić takich kleksów, to w saszetkach opierdalać takie rzeczy.
No to jest maka.
Takie właśnie ten. Ale biznes wymyśliłem. Tylko jest jeden problem, ty nie wychodzisz z domu. Tak, ale wam podrzucam pomysły. Wy jesteście aktywni, otwarci społecznie. Może właśnie komuś z was biznes życia podłożyłem.
Wow. Wow.
Na koniec chciałoby się powiedzieć na deser, ale deseru niestety dzisiaj nie zjem.
Dobra, ale wstydu się najadłeś, że tyle za to dałeś. W Poznaniu afera jest, bo chłopiec sprzedaje sklepowe ciastka pod opisem, że pieczone przez mamę, a sprzedaje ciastka na jarmarku, bo zbiera kasę na obóz sportowy, co wyszło niedawno, że to kłamstwo. Ha, ciekawe jaki to jest dylemat moralny, że z jednej strony masz dzieciaka, który leci w chuj, a z drugiej strony sobie myślisz, że to nie, że szczytny cel, ale wiesz, a z drugiej strony nie usprawiedliwia to kłamstwa. Ale też z trzeciej strony, czy ci wszyscy na tym rynku tego nie robią? Dokładnie tego samego.
Kiełbasa 61 zł. Jeszcze nie wspomniałem o ogórku, pominąłem go. A naprawdę trzeba o nim wspomnieć, bo kosztował aż 8 zł. Jest to ogórek kiszony prawdopodobnie. Zacznijmy od kiełbasy.
Jakiś kurwa kiszony, wysuszony, nowy model.
Bardzo dobra i bardzo droga. Teraz przejdę do
Ale przynajmniej dobra. Nie wiem, czy za 6 dych, ale no przynajmniej dobra.
golonki. Przypominam, 100 zł. Też wspaniała, naprawdę. I rozejrzyjcie się, zobaczcie, ile to jest ludzi. I normalnie są kolejki do tych stoisk. Nie wiem, o co chodzi. Może to nikomu nie przeszkadza, może ja tylko tak narzekam, może ja jestem taki skąpy. Ketchup ewidentnie z tych budżetowych, a frytki z tych mrożonych.
No.
Po prostu brak mi słów. Naprawdę brak
Po co łazić na te stoiska? No właśnie też nie wiem. Lepiej mi donate'a wysłać. Zobacz, masz dużo więcej zabawy, większy profit, zamiast na jakieś kurwa jarmarki, gdzie za jakąś golonkę kurwa 100 złotych.
mi słów.
Człowiek.
Idealnie do tego by się teraz wkomponował jakiś grzaniec, prawda? Ale grzaniec nie dzisiaj. Najgorsze, że nie mam za co wrócić do Warszawy teraz.
Jaka muzyczka jak z Harry'ego Pottera, ale fajnie dobrali.
Kiwi w czekoladzie. Ananas w czekoladzie. Papryczka chili w czekoladzie. Suszona śliwka w czekoladzie. Wszystko wygląda smacznie, ale niestety dzisiaj deser nie dla mnie.
Chili pepper in chocolate 25 złotych?
O jarmarku, o cenach na jarmarku w Krakowie.
Przesadzone.
Tak?
Zdecydowanie.
Nie no, papryka jest droga, ale bez przesady.
25 zł za 200 ml wina? Trochę zgrzanego?
A.
<laughs>
Przesadzone.
Tak?
Zdecydowanie. 25 zł za 200 ml wina?
Oni tam chyba ogólnie od 25 zł startują, bo taniej to im się schylić nie chce. No, ciekawe.
Nie spodziewaliśmy się takich cen i nie jest to żadnym szokiem.
A, czyli...
Uważam, że jest przyzwoita cena.
Okej.
No proszę. Pa. O jo, milionerka.
Przeżyć.
Okej, no i bardzo dobrze. Z takim nastawieniem można przychodzić na jarmarki.
No bardzo nam się podoba.
A jak ceny? Jest drogo?
Jest drogo, jest bardzo drogo.
To prawda. Ile grzaniec kosztował?
18 zł.
Dzień dobry, kanał
O, to są różne ceny, pa, 18, a tu 25. Tylko też pytanie za ile, bo może tam, nie wiem, 150 ml było.
Zero, możemy chwilę porozmawiać?
Proszę bardzo do pana.
Tak.
A o czym pan chce porozmawiać?
O drożyźnie, bo
<laughs> Jaki cwaniaczek.
ludzie narzekają.
O, barszcz za 3 dychy, kwaśnica za 3 dychy. To czemu dyniowa jest za 20? Przecież dynia nie jest taka tania chyba, nie? A, tylko w tym barszczu może jakieś łóżka czy coś. Ale nie, no pewnie łóżko 5 zł jedno, nie? Raczej by nie dawali tak za darmo.
Jakby pan to skomentował? Jak?
Inflacja!
Inflacja?
Niestety. Wszystko jest drogie. Życie w Krakowie jest drogie. W restauracjach też jest drogo, niestety.
A to nie jest restauracja?
To jest jarmark.
Bardzo drogo i spodziewałam się, że będzie o wiele taniej. Chociaż to stanowisko jest najtańsze z tych wszystkich, jak tak obserwowałam.
A co pani kupiła na jarmarku?
Ja na chwilę obecną kupiłam tylko oscypka, teraz się zastanawiam. Chciałam pierogi, ale jak zobaczyłam 48 zł za 8 pierogów, no to mi się słabo zrobiło.
Festiwal tandety i drożyzny, no. Co można więcej powiedzieć?
No tak, a to dlaczego w tym bierzesz udział? W sensie, dlaczego kasę tam zostawiłeś? Wszedłeś, zobaczyłeś tego grzańca za 25, no to więc najpierw się udałeś w to miejsce, a potem tam przyszedłeś, dojechałeś, dostałeś się, a na koniec jeszcze kupiłeś.
Ludzie nam narzekają na drożyznę. Jak to państwo skomentują?
Tak. Tak.
W powietrzu unosi się zapach grzańca, pierników i drożyzny. Dochodzą do nas sygnały o paragonach grozy, jak co roku, ale my się ich nie boimy i specjalnie dla was sprawdzimy, co w tym roku oferują warszawskie stoiska i co ważniejsze,
Nareszcie stolica. Nie wiem, czy wiecie, ale urodziłem się w Warszawie, więc zobaczymy, co w najlepszym mieście w Polsce. Sprawdźmy. O, no i od razu widać, że jesteśmy w stolicy. Zobacz, jakieś pokazy tego. Od razu widać, gdzie jesteśmy, no.
grillowana kiełbasa z ogórkiem 25 zł.
No to kurwa, to jak zobacz. No nie 60, jak za darmo.
Grillowany oscypek z żurawiną 10 zł.
Pewnie bardzo duża porcja.
Pajda chleba ze smalcem i ogórkiem 15 zł. Nie
No tak, no bo pewnie jakiś kraftowy chleb, nie? Smalec też własnoręcznie robiony, także tak, no takie są wtedy ceny.
ma tragedii, myślałem, że będzie gorzej. Sprawdźmy, jak to wygląda, jak to smakuje i tak dalej. Zapraszam.
No, nie jakiś chleb tostowy. No zobacz ty, no kurwa. Ej, ale...
I tak dalej. Zapraszam.
Zobacz, zobacz, zobacz. No kurwa, no ty. No na bogato. No to takie te, to tak. O to. Tyle to można dać za taką kromkę chleba, a nie chleb tostowy. No to tak.
To, co widzicie, kosztowało łącznie 50 zł, czyli to jest 1/4
No to kurde, ty. Nie no, to jest git. No 50 zł. Za kiełbasę z jakimś dodatkiem, ogórkiem, oscypek z tym i jeszcze ta pajda chleba, no to nie, no to git. Widać, że Warszawa to najlepsze miasto.
naszego budżetu. No nie jest źle. Nie jest źle, naprawdę.
No.
Najdroższa była kiełbasa, kosztowała 25 zł.
Nie no, to 5 dych za tyle rzeczy, to ja mogę zapłacić za klimat. To tak, to tak.
Najtańszy był serek, kosztował dychę. Teraz zabiorę się do konsumpcji i sprawdzę, czy za ceną idzie jakość.
Tylko lipa, bo nie będzie można ketchupu opierdolić tutaj. No nie chce mi się do Krakowa jeździć, żeby tam ketchup sprzedawać.
No nie, nie jest to jedna z lepszych kiełbas, które jadłem.
Dobra, skipujemy, on tam kurwa się zna.
Idzie tutaj oscypek, przepraszam, serek górski, bo oscypek to jest w Zakopanem.
No.
Jeśli przed ekranem komputera myślicie, że to nie wygląda apetycznie, to macie rację.
Dobra, człowiek, chłop pewnie McDonalda tylko wpierdala się zna tam.
Można było się tym najeść. Nie jestem fanem smalcu.
No, można było się najeść.
Robię to teraz.
Ty jaka ta była, ty jaki to wielka ta kromka jest, ty widzisz w porównaniu do jego ręki?
Można było się tym najeść.
To mniejsze się wydawało.
Nie jestem fanem smalcu.
Zobacz, to wielkie jest.
Robię to teraz z poświęcenia z dziennikarskiego obowiązku.
Kurwa.
Czuję, że muszę to teraz przepić.
Dobra, bo nie lubi smalcu. Powiem tak, no chodzi, sprawdza te ceny, to już nie chce sprawdza, ale po chuj te jedzenie recenzuje, no. Warszawa top.
220 ml za 25 zł. Jest też wersja XXL za 50, ale nie będę przesadzał. 25 zł za taki mały kubek. Jednak trochę to boli. Trochę mnie to jednak boli, zwłaszcza że w opcji bezalkoholowej mamy tutaj tylko ciepły sok. Tak chodzimy, pytamy tutaj ludzi, czy chcieliby z nami porozmawiać. Spotykamy wielu obcokrajowców. Cóż, chyba tylko już ludzi z zachodu stać na polskie grzańce. Na to wychodzi, bo Polaków tutaj jak na lekarstwo.
Jak ty hejtujesz jarmarki, jak nigdy nie byłeś? Ale to serio muszę jechać na jarmark i zobaczyć dokładnie te same ceny i to wszystko zobaczyć i powiedzieć, no faktycznie zjebane. No to nie jest jakieś niesamowite miejsce pełne niewiadomych, no raczej prosty koncept jest. Powinienem jechać na jarmark, kupić tam kurwa grzańca za 25 zł i popijając go udzielić wywiadu w kanale Zero, mówiąc drogo, bardzo drogo. Wtedy by było git, byście obejrzeli, byście powiedzieli, o, bardzo dobrze powiedział, rel.
Piję grzańca i to tyle.
I jak ten grzaniec?
Średni.
Podoba mi się różnorodność dostępnych produktów, które są we wszystkich tych pięknych, prawie góralskich budkach i bardzo mi się podoba to, że w tle jest lodowisko.
Gdyby mogła pani coś doradzić organizatorom, co powinni zmienić, to co by to było?
O Jezu, wszystko.
<laughs> Jaka hejterka pewnie przyjechała z Krakowa.
Doradzić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy u pana zamówić...
Proszę pana, panu mi zamówić, a najbardziej ser.
No tak, no to ja właśnie w sprawie sera do pana.
Podhala, proszę pana, z Zakopanego dzisiaj samego przyjechał.
Naprawdę?
Naprawdę?
O!
Ile to będzie?
Poproszę.
Ale urodzony sprzedawca, wszystko bym od niego kupił.
18 zł poproszę.
Dobra. Pyszne i nie tylko dlatego, że darmowe. A w internecie straszą. Dwie? To dwie. To niech będą dwie. W budżecie zostało nam miejsce na deser i pozwoliliśmy sobie na prawdziwą ekstrawagancję.
Co to?
5 truskawek za 19 zł. Truskawek w czekoladzie.
No to jest w ogóle ciekawy pomysł na biznes, że bierzesz cokolwiek, moczysz w czekoladzie i nagle o, ekskluzywna słodka przekąska, chyba warto by było podbić cenę. Tak samo jak nad morzem biorą ziemniaka i go smażą tak, że go przecinają, że on tak wygląda na taki wielki kręcony ziemniak, nie? I też sprzedają po kilkanaście złotych ziemniaka. A ludzie to kupują w sumie. Nie wiem, akurat spoko jest. Znaczy w smaku pewnie tak, tylko no nadal cena nieadekwatna, no umówmy się, no. Za jednego ziemniaka płacisz kilkanaście złotych. Tak się frajerów dyma? Nie, no wiesz, atmosfera, wakacje.
Dobre.
No to weź, no. Jak można brać pod uwagę ocenę smaku tego gościa, jak on kurwa truskawkę w czekoladzie dostał, mówi, że dobra, próbuje wspaniałej warszawskiej kurwa kiełby i mówi, że niedobra. No to nie wiem, szkoda gadać.
Wygórowane ceny nie odstraszają ludzi, którzy jak widać tłumnie przychodzą, by poczuć magię świąt. Jednak jedyna magia, jakiej ja doświadczyłem, była taka, że przyszedłem z pełnym portfelem, a wrócę z pustym.
Szukasz pracy?
<laughs> No, pewnie się mu przyda praca po tym, jak się wyzerował na jarmarku. To pewnie tak, pewnie tak.